Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Moi drodzy, trzeba wypuścić kurki. A, seramy już czekają, tak? Ale nie do nich, kogu. Okej. No chodźcie, chodźcie. No tylko czekajcie, kurki. Bo muszę wam zrobić taki ala stop. No. No dobrze. Więc chodźcie, kurki, chodźcie. Chodźcie. Chodźcie na dwór. O, tutaj zablokowane, elegancko. Wszystko jest, tutaj kurki, już też wszystko ok. No i gąski trzeba wypuścić. Wychodzimy. Wychodzimy, nie jemy. Dobra. No jeju, ale nie skaczemy. Gąska. No okej. No i lecimy, lecimy już, szybko. Żebyście nie zdążyły nic wyjeść. Już, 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 ej! Już, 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 już. Już, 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 no. Dobrze. A tu jakieś kurcze kretowiny się pojawiły. Patrzcie, przy samym chodniku. O, nie, wiecie, nie mógł nigdzie się dostać, bo krawężnik to musiał wybić. Okej. Jeszcze nioski. Wiecie co? Tak się zastanawiam, czy czasem to białe nie jest od antybiotyku, który jakby wylewałem na trawę, jak jakieś resztki były. Ja, Trixie. Trixie lub Czarek. Co wy tu przynieśliście? Co? No co za łobuzy, patrzcie. Przyniosły mi tą właśnie... Kurde, muszę wywalić i zaraz otworzę. No dobra, i można otwierać. Kurki. Ej, nie tutaj. Dobra. I wychodźcie, wychodzimy. No i elegancko. Dobra. Ja wezmę im jedno wiaderko paszy z ziarnem na wybieg rzucę. Bo i tak zjadają, widziałem, do zera wyjadły. Także się nic nie zmarnuje. A sobie pojedzą przynajmniej na dworze. Tutaj dałem, żeby gąski miały pszenicę i zobaczymy, jak tam te nioski jedzą. Wysypałem im jedno wiaderko. Chyba całkiem dobrze.
O, patrzcie. Jedzą elegancko. A jeżeli chodzi o tą kurę bez dzioba, no to widzę, jak ona je, pije. Także radzi sobie. Radzi sobie, bo kura ma chyba taki mały języczek, to wiecie, sobie poradzi. No dobra. Więc moi drodzy, widzimy się później. Lecą gąski, lecą. A ty czemu nie z nimi? Co? Gąska. Patrzcie, jakie chmury idą. Muszę szybko dla was nagrywać, bo zaraz przyjdzie ulewa i co? Nic nie będzie. Muszę to siano sprzątnąć. I to teraz. No właśnie, pokażcie mi, jak wygląda w ogóle ta czerwona woda. Patrzcie, jaka czerwona. Masakrycznie to wygląda. Ale buraczki sobie pojadły ładnie. To się liczy. Co, kurka, biegniesz? No, a w tym piasku chyba się nie kąpią, wiecie, tak zauważyłem. Ale może jak wiecie, wyschnie, się bardziej wysuszy. Chyba, no chyba tam nie ma ich. O, patrzcie. Ładnie sobie już zjadły w większości. No jeszcze trochę mają do wyskubania. Ale wiecie, o tyle jest to lepsze, że jakby mają na wybiegu, a nie zawsze chce im się wejść do kurnika. A wiecie, niech one jedzą, niech jedzą i niech rosną, i niech składają jajeczka. Co, gąski? O, patrzcie, no co za ruda wredna. Znowuż wyszła z gniazda i powiedzcie, jak ona kwoczy. Masakrycznie. Ale masakra, te chmury idą. Trawka elegancko dzisiaj w sumie wypadałoby ją skosić. I to w sumie zaraz, teraz zobaczę. Tutaj dałem im pszenicę, to wiecie. No i lecimy na dół, nad staw. Zobaczcie, jak tam się dzieje. Co i jak. Ale czuć, jak ładnie słoneczko przygrzewa. I tutaj przyszedłem. Teraz inną drogą pójdziemy. Nie wiem, czy tu z wami byłem. O. Ale tu w sumie planuję nagrać Q&A na drugi kanał. Ale coś widzę, że tutaj nie za bardzo ze słońcem będzie. Dobrze. I tak. No dobra. Ale idźmy nad staw, zobaczyć lepiej, jak tam jest. Co i jak się dzieje. Te kamienie będzie trzeba posprzątać, bo trochę mi tu, wiecie, przeszkodziło w koszeniu. Dlatego, że tutaj się boję, bo tu gdzieniegdzie są jakby kamienie lekko wkopane w ziemi i lekko wystają. W sensie dużo wkopane w ziemi i lekko wystają. I wiecie, no jakbym nożem tak najechał, no to mogłoby się coś niefajnego stać, nie?
No okej. Jak to tutaj wygląda? Pokażcie. Co to, rybki tam się tak ruszają, czy żaby? Rybki. Rybki chyba tu się tak ruszają. Ale nie ma chyba tego małego, tej małej kaczuszki. I nie ma dużej. Chyba nie ma małej. Kurno, co tam się rusza? Czy to ryba jest, czy... Ale tam jest jedno jajko. Ryby chyba tu sobie wypływają. Patrzcie, jedno jajko jest rozbite, rozwalone. Rybki chyba sobie pływają. O, widać. By się przydał jakiś nowy narybek. No elegancko. Tylko gdzie jest kaczuszka, powiedzcie mi? Zobaczę, tam jeszcze pójdziemy, bo pamiętacie tam, gdzie kopałem dla... Czekajcie, trochę ciszej. Nie, tych ryb nie widać. Oj, zaraz chyba będzie padać. Zobaczcie. Zaraz. O, jest kaczuszka. No i elegancko. No nie bój się, nie bój się. Bym musiał ją wypuścić. O, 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 patrzcie, patrzcie, patrzcie. Jak tam. O, i są. Chcieli wylądować. Dobra, damy im tutaj. Już nie przeszkadzamy. Ale widziałem tutaj taką złotą rybkę. Przed chwileczką. Gdzieś tutaj właśnie tak wystawała. W liliach. O, tam jest. Nie wiem, czy widzieliście. O, tam są. Nie, no trochę tych ryb chyba tu jest. Trzeba dokarmiać. O, lecą. Się boi. Trzeba dokarmiać, coś wpuścić nowego i będzie elegancko. Nie, Mersinka? I Salcia? Nie no, fajnie, fajnie jest. Tylko najgorzej, że zostały tu wpuszczone szczupaki. A szczupaki wszystko wyźrą. Tyle, że nie wiadomo, czy te szczupaki jeszcze są.
Także to trochę szkoda. Czaruś! Nie mów, że to ty polujesz na kaczuszki. Wydaje mi się, że Trixie, chociaż Trixie tu nie schodzi, nie widziałem. Czaruś. Fe, nie wolno. Chociaż Czaruś taki nie jest w sumie. <laughs> Merci, Salcia. Co, Salcia? No dobrze. A szkoda, że tylko jedna kaczuszka. No dobra, moi drodzy. Ja spadam, żeby już tutaj kaczuszki mogły wylądować. O, lecą chyba. Próbują wylądować. No dobra, nie, my już lecimy. Lecimy, żeby im nie przeszkadzać. Popatrzcie, latają tam cały czas, tam z powrotem. No dobra, więc widzimy się później. No dobrze, moi drodzy, witam was. Mamy godzinę już 20, już 20 chyba nawet 30. Byłem dzisiaj w mieście, dlatego nie miałem nawet okazji dla was ponagrywać. Patrzcie, kurczaczki siedzą. Zapalimy im światełko. No już. Zeskakujemy. No. Dobra, drzwiczki są zablokowane. Ruda robi co chce. W sumie na tym gnieździe raz jest, raz nie ma. Patrzcie, jaki on w ogóle ma gruby tutaj ten grzebień, nie? Elegancki ma. No dobra. Także tak to tutaj wygląda. No tutaj zostawiono otwarte, one sobie tam niech siedzą jak chcą. Także jest dobrze. Jak tutaj w szpitalu jest? O proszę, są jajeczka. O, no i kurka niestety padła. No niestety. Dobrze, że właśnie izoluję, to jednak zapobiegnę trochę temu wszystkiemu. Wydaje mi się, że to ta teraz dołożona, najpóźniej. Tak mi się wydaje. I szczerze nie wiem, co jej było nawet. Nie wiem, co jej było. Tutaj wszystko ok, ok. Weźmiemy im trochę tą paszę. Niech tutaj wyjedzą, bo też jest sporo tego. No i zbierzemy sobie jajeczka. Zobaczymy, ile tych jajeczek jest. Dobra, dwie wytłaczanki. I lecimy. No i standardowo jedno tutaj, nie kurki. No zobaczymy. Kurka, weź mi tutaj, wyłaź stąd, bo się boję, <laughs> że narobisz zaraz na mnie. A ty, kogucik, co taki marny, co? Co ty taki marny jesteś? Co ty taki marny jesteś? Męczą ciebie, czy... Nie, to kura jest, co ja gadam. Nie, to kogut. Kogut. Kogut, kogut, no. Dobra, pierwsze gniazdo. O, patrzcie, jakie ładne, duże jajko. Mamy 6 jajek. Okej.
Dobra, lecimy z kolejnym. Tu nic nie ma. Tu są dwa jajeczka. I tutaj trzy. Powiem wam, że kurczę, nie wiem co jest, nie? No możliwe, że wiecie, zaczną się nieść, damy im czas, no zaczną, no jak nie. Jak nie zaczną, jak są to zdrowe, młode kury, no to prędzej czy później. No to nie ma szans, że one, wiecie, nie zaczną się nieść. No bo jednak trochę tych kur tutaj jest. Po prostu trzeba poczekać i tyle. No dobra. Także gąski sobie ładnie skubią. Tutaj dałem to, ale chyba za dużo nie zjadły. O, seramy jeszcze wyszły. No jest elegancko. Trixie, tutaj masz jeszcze. Chodź, tutaj tobie dałem, odłożyłem. Odłożyłem im tutaj. Czarka nie ma. No okej, moi drodzy. Więc ja jeszcze tutaj działam, a my widzimy się później. Pójdę zobaczyć na wybieg, może gdzieś skubane noszą, a ja o niczym nie wiem. Trochę słaba pora, bo teraz to dużo nie zobaczę. No ale zawsze jeszcze coś widać. Patrzcie jaka... Ojeju, ale błoto, no tak, dzisiaj przecież padało. Masakrycznie. W sensie raz padało, raz było słońce, raz padało, raz było słońce. Różnie, naprawdę różnie. No przejdziemy się tutaj generalnie, nie jak już to w tych krzakach tam, za szklarnią i tak dalej, albo tutaj o, gdzieś tam za kompostownikiem, tam często też były niespodzianki, albo tam. Już wiem gdzie szukać. No, piasek dałem im, coś tu widzę ruszały. No ale wiecie, no, zobaczymy, przyda im się, to przyda. Nie przyda, to się nie przyda, no i tyle. No i tak wiecie, zawsze tutaj patrzę, bo o, pod tą plandeką raz się spotkałem, że były jajka. Też potrafiły sobie gniazdo zrobić. Ale nic nie widać, żeby było. Poza jednym piórkiem. Nie, raczej nic nie ma. Idziemy dalej. Wiecie, tak przechodzę, bo jednak często się zdarza, że coś jednak gdzieś znoszą. I później odnajduję właśnie takie niespodzianki. Dlatego wolę się przejść. Tutaj raz miałem sytuację. Gdzieś pod tymi panelami właśnie tu mi chodziła. No ale nic nie ma. Nie, nic nie ma chyba, wiecie. Nic raczej nie ma. Tutaj, patrzcie, jaki kasztan. Gęsty, nie? Gęsty. Bardzo gęsty. Dobra, tutaj też nic nie ma. Jak lecą.
Tutaj jak pusto się zrobiło w ogóle, bez tego, bez tych krzaków takich tutaj co były. No i tu nie wejdę, nie dosyć, że mokro. Tu jeszcze kość nazwita. Tu nie wejdę. Jutro, wiecie co, będzie ładna pogoda, to jutro sobie tu wejdę. O, w tych krzakach często coś tam też było. A ty kurka, co tam błądzisz? No okej, moi drodzy. Nie, no nic chyba raczej nie ma. Już nie szukajmy cudów tam. Jest co jest i trzeba tym się cieszyć. Kurczę, no szkoda, już byłem nastawiony, że ładnie zaczną się nieść. A tutaj nie za bardzo. No ale może teraz poprawa tej paszy z ziarnem. Jeszcze witaminki w ogóle zamówiłem. Witaminki Dolmix 10 kg zamówiłem od razu. Chyba płaciłem 53 zł. I wiecie, już od razu na Allegro skorzystałem z Allegro Smart, czyli powyżej 40 zł wysyłka za darmo. Także już mówię, zamówię. Te 10 kg starczy mi chyba na 3-4 miesiące, jak obliczyłem na moje stado. Także no, wiecie, jak mam zamawiać co miesiąc, to bez sensu, nie? I płacić za wysyłkę. Wolę raz zamówić i wiecie, no generalnie oszczędność, nie? Zawsze. No dobra, moi drodzy. Więc no widzimy się jeszcze później. Chociaż czekajcie, wiecie co? Już widzę, że silki weszły, to od razu je już zamkniemy. Weszły, weszły. Kurczaczek też, bo go słychać nawet. No i seramy też weszły. Te są tutaj wszystkie. Tak, są wszystkie. No i w sumie zgasimy im. Jeszcze na dworze trochę światełka mają. O, trochę im tam pada tego światła. A wiecie, teraz jest do późna jasno, także one już się nachodziły dzisiaj. Więc damy im spać. Wezmę, muszę tą kurkę wziąć w ogóle. No i co, widzimy się później. No dobrze, mamy już godzinę. Ojej, nie wiem, która to godzina. Jest bardzo w sumie późno. Kurki już leżą, śpią. Także zamykamy. Jeżeli chodzi o jedzenie, to patrzcie, mają tu pełno jedzenia, także ja na noc im nie daję tego jedzenia. Dam im jutro rano. No bo mówię, pełno jest tego i nie chcę, żeby to się tak marnowało. Bo no tylko to się marnuje i wiecie, bez sensu. A tak to sobie wyjedzą, one mają te dzióbki, to wiecie, to nie ma problemu. No dobra, moi drodzy, więc tak to wygląda. Ale trawka piękna, co? No ja już nie przedłużam. Generalnie to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, łapa w górę, miły komentarz, subskrypcja kanału. No a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego. Siema.